Jeśli jeszcze nie mówiliśmy Wam, że Fiamma to straszne badziewie, to mówimy Wam teraz. Mamy trzy produkty Fiammy, dwa wentylatory i pompa. Po pompie wspominaliśmy na którym live'ie, że jest strasznie głośna i nie warta swojej ceny, ale dzisiaj okno. Okno dachowe, a mianowicie duży wentylator, w którym urwał się ten łącznik. Jak widzicie, kręci się w kółko, nie otwierając okna. Na wielkie szczęście za bardzo drobne 70 zł da się kupić taką dodatkową część, którą mamy zamiar przedłużyć to i po prostu wepchnąć jeszcze głębiej łącznik, który się po prostu wyrobił. Zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie. Zanim się okaże, czy wyszło, czy nie wyszło, to zobaczcie, to jest oryginalna osłonka z roletą do tego wiatraka, też Fiammy. I żeby ją przykręcić, trzeba rozwiercić produkt po prostu. I są takie cztery otwory, bo nie ma dedykowanych otworów, pomimo że to dedykowane rozwiązanie do tego wentylatora. Nic dziwnego, że się wyrobiło, skoro tu jest połączona stal z plastikiem, który po prostu się wyrobił, urwał. I tego nie widać dobrze na filmiku, ale w środku jest bardziej okrągłe niż takie podkówkowe, jak powinno być. Melduję, że na szczęście działa po naprawie.